Cześć, siemano, z tej strony jak zwykle Kajtosz, a dzisiaj witamy Helenę i randomowe wtorki i znowu grę Happy Wheels. Kaboom. No, to robimy, co się to robiło, już nie pamiętam. Dobra, browse levels. Sort by rating. Już się dzieje? Czy muszę kliknąć? Loading, all loading levels. Harpoon Escape. No dobra. Play now, zobaczmy, co to było. Oluju. O, strzałki. Au! Ty, ale ja nie słyszę głosu. O, teraz lepiej. Play now. Dobra. Co mam zrobić? Muszę spaść na dół. Ziomuś, chowaj się, nie to! O, a nawet tam w górę mogę. O, restart. Dobra, jak ja mam się tam wybić? Shiftem, kontrolem, Z-ką, spacją. Nie, oluju. Dobra. Dawaj! Dawaj! O, luju. Dawaj, jest meta! Meta! Fuck. Jeszcze raz. Czemu ty w tę stronę zawsze? O, ja bym chciał w to. No, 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 no. Dawaj, dawaj. Jak to się robi? Lota. Skłon i... Oj, na kolana. Wow, ale dodge. A! No, teraz. Teraz. No, szczyloj. Fuck. Jeszcze raz. Ostatnia próba. No, hopaj. Dawaj, jeszcze. O, nie, dobra, to jednak.
Please ask me a question, okay?
O, sorry, to nie, gdzieś tam. Rope swing. O, to byłem dobry, to mi dobrze szło. Rope swing. Eject. Eject. Z-ką, nie? No, halo. Wow. No czemu się nie możesz zejectować? Tu jest Z, nie? O. O. O, shit! Chyba zbugowałem grę. Dobra, nie działa. A, coś innego. Ball throw. O, to już w ogóle byłem mistrzem. Okej. Nie pamiętam, czy mi się chwytało. Dobra.
Inaczej, jak mam wygrać? Win. O fuck, już widzę. No nie, serio? O, stary. Śmierć piąta. Znowu pierwsza śmierć. O i teraz! Wejdzie! Okej. Reszta chyba śmierci jakoś nie działa. O Jezu, no dobra. Czek. Ole, dobry rzut! Spike. No stary, mistrzostwo świata. Nie! Dobra, żyję. Rzucamy jeszcze raz, ale tak delikatnie trzeba. No, no, wyjdziesz to. Dobra. Będzie, będzie, będzie. Buja! <laughs> Exit to menu. Late from school. Dobra. O, tato! Jedziemy do szkoły! Dobrze, synu, zawiozę cię, tylko zjadę twojego starszego brata. Co? Nie nic. O, zobacz, to żul. Pamiętaj, nic, nieważne. Slow. O, shit, synu, urwało mi ręce i w ogóle wszystko mi urwało. Tato, lecę ci na pomoc! Nie, synu! O, fuck. Nic, jedziemy dalej! To nie ważne, że nie mam rąk, ważne, że mogę pedałować! Hop, Helena, przesuń się. O! Kolej z maczetą! O, fuck. Synu! Dobra, to po prostu kręgi mi nastawiają. Jedziemy dalej. O. Press Control. Press C. O. Drop your son here. No ale... Kiedy ja nie mam syna? Znaczy już nie mam. O, shit. Chyba mi już przestawił te kręgi. Totalnie. Dobra. Tato, musimy jechać do szkoły. No przecież jedziemy, idioto. Znowu brata musimy rozjechać. Wyrzucić śmieci. Dać żulowi 2 złote.
Daj no jeszcze, kurwa, 2 złote.
Na piwo. O, ale zrobię unik, synu. Jedziemy. Rozjedź go. Helena! Czego tam szukasz? Kolej z maczetą. O, fuck. Synu. O, fuck, aż mi kręgosłup wyjebał. Tato, znowu musimy jechać do szkoły. No przecież wiem, synu. No. Znowu, tato, musimy jechać do szkoły. No przecież wiem, synu, tylko... Muszę ci odjebać jeszcze jedną rękę i możesz dopiero jechać. Będziesz miał zwolnienie z WF-u i ze wszystkiego w sumie, bo nie masz ręki. Jesteś skończonym idiotą, jak twój ojciec. Parku! Jedź, synu, sam, ja dołączę później. <laughs> Ostatni raz. O ja pierdzielę. Moja szyja. Ten żul mnie tu wkurza, tu coś jest, co mnie blokuje do cholery. Slow. A dobra, tego uniknąłem. Businessman. O, przepraszam, synu. A raczej nie! <laughs> Ło, shit. Co mi zrobił? Dobra, nie mam rąk, ale jedziemy. Uważaj na maczetę, uważaj na maczetę. Dobra. Synu. Synu, trzymaj się. Ja mam wrócić tego mego gnoja. Ole! Fucking! Fucking! No nie, dobra, głupi ten poziom. Exit. Rope swing to już próbowaliśmy, to nie działa. A to? Welcome to the 3D obstacle course. Be careful on this one. Oh shit. Czemu one spadają? No jedź. Wow! Ops. Synu, uważaj! Synu, uważaj! O, mówiłem, synu, uważaj. Dobra, będę lżejszy. Sam dojadę.
Damn it!
Damn it! Wole fart. Wole fart. Wow! Nie wiem, jak tam dojechać tak naprawdę. Spadaj, synu! Co to to nie?
Damn it!
Jakie damn it? Pozbyłeś się ciężaru. O luju. Stary, jak to przejechać? Przecież to się znika, to jakieś skakać trzeba, bunny hop, nie da się. Exit to menu. Ball throw. Not easy challenge. O, not easy challenge najpierw. O, damn it. O, fuck, to naprawdę będzie trudne. O, really? Ty, jak to zrobić? Ale fiksa. Hop! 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 Teraz od ściany! O nie. O. Jak to się w ogóle... Z shiftem? Nie, z kontrolem. Spacją się skacze na pewno. Gdzieś to? Teraz to już wiem, dobra. Du, du, du! <laughs> Dlaczego mi urwało głowę? Takie mam urwanie głowy? No, teraz. Teraz! No wtedy tak ładnie wleciałem. No, pizda. Du, du, du! Ło, stary, proste. Jak już wiedziałem, jak się skacze, to easy. Ball throw. I co mam rzucać? Once you put them, coś tam, coś tam. Dobra, nieważne. No, ciepaj ją. No. O.
O, super. Hop! Podejrzewam, że muszę wszystkich zabić po prostu. O, to mi wyszło. Chciałem tego młodego trafić. Wait, to ja... O. To ja wolę ten, jak są takie te dziurki. O, shit. Dobrze, nie przyspieszyłem. O, dammit. Już tego nie przejdę chyba. No, nie przejdę. Dobra. Jeszcze raz, no. Hop, to... O, nie. Hop. No, super, zajebiście. O, ale teraz to zrobiłem. Chyba trenowałem. Dobra, mały już jest. Teraz każdego musiał trafić. No wypieprzę. No chwyć żeż tę piłkę!
12 seconds later.
Bo cię potnę zaraz na kawałki. Sam zaraz wpadniesz w te wiertła, jak nie będziesz tak wkurwiał. Dobra, mam. No super. Pół godziny <laughs> chwytałem piłkę i kurwa tak ją wyrzucił. No łap tę piłkę! No, ty fiucie. Hop, dawaj! O. Do dupy są te piłki ułożone, nie gram tę mapę. Do dupy jest. Ball throw 0. Rope swing. O, może teraz się uda. Ty no nie mogę wyskoczyć. Nie działa mi Z. A, bo może mam na Y. No, tej przestawiło mi się, dobra. Make this pose. Aha, chyba wiem nawet czemu. Dobra, dobra, czekajcie, tylko sobie przestawię. Teraz na Z będę chyba miał. Uwaga! Hop! Jej, mam na Z. Dobra, lecę. Jeszcze nie złamałem kości tej, jest git. Puść się! O, shit. Dobra, nieważne. Ty, zobaczcie, nawet się ułożyłem, tak jak miałem. Chwytaj się tego! Nie! Fucking! Hop! I salto mortale. Dobra, o kuźwa. Co miałem? Łe tam, pół nogi, dwie nogi, dobra. No wstawaj! O, i teraz tak, i tak. Ale jestem kuźwa mać. No, fucking. Hop. Jej! O. Dobra, dobra, zamortyzowałem. Teraz uwaga. I świetny, piękny obrót salto. Nie! O, ale kurwa. No, jest, chwyć się, dobra. O, dammit! Nie wiedziałem, co mam zrobić. Fucking! <clears throat> No jak żeś sobie rękę złamał? Ty fajtłapo. Co za mózgoczek, ja pieprzę. No, dawaj. Ta, ta, da, no! No nie! Nie! <laughs> Odjebało mi rękę, którą się chwyciłem. Fucking! Dobra, chwytaj się dupo, tak jest. Hop. Jak się usiadł.
Dobra, teraz lecę. Ło, przeleciałem! Nie, tam było meta. Jeszcze raz, dobra, teraz mi się uda. Hop. Dobra, jeszcze nie złamałem, jest gites. Dawaj, no nie! Ostatni raz. Hop. Dobra, znowu nic nie złamałem. O, nawet nogi. Łap się! Trzy. No, ty kurde! Tak, wiem, miał być to ostatni raz. To ten będzie ostatni. Dobra, zamortyzuj. Tak, elegancko. Chwytaj się, chwycisz się, trzymasz się, dobrze. No! Spróbuj tylko tam nie wlecieć. Dobra, jak ja mam to zrobić? Tak? Nie. Tak. Dobra, zjeżdżamy na dół, na jabłuszku. No, dawaj, dawaj, jeszcze trochę. Rób dżownicę. Kurwa, ale ja się teraz nie chwycę. Chwycił!
A few moments later.
Chyba się trzymam. O, trzymam się. Jak biegłem jeszcze w powietrzu, o stary. No weź się jakoś obróć! Nie wiem, jak się steruje tą postacią. Wiem, jak się chwycić. Dobra, chwyciłem się. Teraz będzie git, teraz będzie git! Jest! Press arrow down when you are in the cannon. Kurwa, najpierw trzeba tam wlecieć jakoś tej. Trzymam na dół. Oh shit. Buja! Dobra, nareszcie to przeszedłem. Co tu jeszcze, którą mapę by sobie wpisać? Don't touch the ball. No dobra. Oh shit. Nie, no chyba sobie jaja robisz. Normalnie życie na krawędzi. <laughs> Yep! O, fuck! Wygrałem! <laughs> No, kozak mapa, nie? To trzeba przyznać. Can you survive? No, ja zawsze survive. O, fuck! Ja miałem przetrwać to niby. To nie da się tego przetrwać. Rojo 126P test track. Czekajcie, czekajcie, tam był opis. Jest wybór. Dobrze. Jest wybór języka i jestem z kamyka. O. Polski. Sorry, but your current is too hard to draw. No czekaj. A, spacja, dobra. No, polski. A, w dół strzałkę. Spacja? Spacja? Click to start, choose. Oh, damn it.
Do przodu. Wow, jadę czymś ty. Dalej, grubasku. Normalnie hill climb racing, tak jadę. A słyszycie ten dźwięk tego silnika? Masakra, nie? No ja też nie słyszę. Dobra. Szczerze to na razie cały czas tylko trzymam strzałkę do przodu. Bardzo skomplikowana. Slow. Dalej i tak już jadę wolno. A, to było to slow. Dobra. I... Ale no nie wiem, wydmy. Slow. Dobra. O, fuck, może faktycznie się zatrzymam. <laughs> O, fuck! <laughs> Nie, złamałem zawieszenie. <laughs> Co za wałek. A ty, ale... Dzięki za grę. Nie, no poproszę was. Exit to menu. Cargo plane crash. O, mogę wybrać. To jak z tego syna. O, dammit! Do przodu! O, fuck. Nie, tak nie za bardzo wiem, o co chodzi. Ale fajna, świetna mapa, naprawdę. Impossible easy. Przepraszam, tą mapę się da przejść? Ja tylko lekko podskoczę i... Fuck, tu jest mina! <laughs> Nie zauważyłem. Tak nie umiecie, nie? A tak umiecie? Tam też jest mina, myślałem, że mogę na tym stanąć. Dobra, teraz już wiem. Patrz, tak. O! Dziwko! Handluj z tym. Deal with it. Battle run. Tato, musisz mnie przewieźć po butelkach, bo inaczej zginiemy. Dobra, to spieprzaj. Jak się to pisze? O, ty! Nawet to pasuje. Presiona control. No, presiona już. Synu, puść mnie! <laughs> Aż mi łapa odwaliło. Ale super. No ekstra. Ale jadę, ale jadę, ale jadę, ale jadę, ale jadę. Jeszcze raz. Ty spieprzaj. Tato nie! To. Dobra, głupi pomysł. Jeszcze raz. Czekaj, tu mi się podobało, bo już tego fotelika nie miałem. Press control. A. Presiona. Tego się nie spodziewałem. Jeszcze raz, dobra, teraz synem. Synu, daj mi moc. Jeszcze raz, synu. Teraz! Jak to przejść? Ktoś ma jakiś sposób na to?
Nie? Nacisnę strzałkę do góry. Głupi pomysł. To może tak. Ty, te salto było dobre, ty, to na tym salcie może tam dam radę. Nie, no, jednak nie. Dobra, teraz! Damn it! <laughs> Ha, fuck, byłem tak blisko. Nie. O, fuck, to przez ciebie, synu. Nie pieprzę. Nie, no, no! O, fuck. Jednak to chyba nie przez syna. Kurwa, teraz to ale mnie pogniotło. Jest, synu, warto nic! Fuck, następny battle run! No nie, no nie, no nie, no nie, tak świetnie mi poszło. <laughs> O, coś pięknego to było teraz. Ale zajebiście to wygląda. <laughs> No bajka. Dobra, to chyba tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że randomowy wtorek wam się bardzo podobał. No ja na samym końcu no uśmiałem się ever, nie? No so much totalnie. Dobra, w takim razie pamiętajcie o subskrybowaniu, udostępnianiu i łapkowaniu filmiku. Zapraszam też do innych. Także trzymajcie się. See ya!
To ja idę.
Dobra, to ty.
Ja mam mało HP.
No.
O. I muzyczka się skończyła.
No, weź już.
Z kontrolem.
No weź mnie podnieś. Jak z kontrolem?
Na ucząpku.
No nie, nie da się. <laughs> No weź mnie wyciąg stąd.
No kapnij. O, patrz.
O, wyszłem ty, na ocząpku trzeba, no.